Znajdujemy się dzisiaj w miejscowości Hulcze, kilometr od granicy z Ukrainą, gdzie mamy okazję testować pierwszy w Polsce opryskiwacz John Deere R975 z technologią See & Spray. Opryskiwacz mamy zaprzęgnięty do ciągnika John Deere 6M240. Technologia See & Spray polega na wykrywaniu chwastów w uprawach rzędowych, takich jak burak, który dzisiaj właśnie tutaj opryskujemy, oraz kukurydza i wszystkie inne rośliny sadzone w rzędach. Dzięki tej technologii możemy wyszukiwać wszystkie chwasty znajdujące się w międzyrzędziach dzięki 36 kamerom, które umieszczone są na belce roboczej opryskiwacza. Kamery widzą wszystkie rośliny niepożądane w międzyrzędziach na tle ziemi i wyszukując te rośliny, spryskują samą roślinę. Sama technologia See & Spray polega na założeniu kamer do belki opryskowej oraz konfiguracji w systemie, co jest bardzo proste, bo wystarczy to włączyć, ustawić, jaką mamy uprawę i jaki mamy rozstaw rzędów tej uprawy. I tutaj już za nas wszystko robi resztę technologia. Wyczytuje do oprysku te chwasty i bezpośrednio je opryskuje. Technologia ta skierowana jest przede wszystkim do plantatorów buraka cukrowego oraz kukurydzy, gdzie jest najskuteczniejsza. Technologia ta, jak mówiłem, jest bardzo prosta. Mamy samo włączenie See & Spraya oraz ustawiamy mu, że jesteśmy między rzędami i rozstaw rzędów. Dzisiaj pryskamy buraka cukrowego, więc mamy rozstaw rzędów 45 cm. Oprócz tego mamy tak samo czułość samego systemu i czułość tutaj ustawiamy sobie od jedynki, która jest, pryskamy same największe chwasty, do piątki, gdzie wykrywane są nawet te najmniejsze takie chwaściki, praktycznie dla nas niewidoczne, a system jest w stanie wyczytać. Jeśli chodzi o dzisiejsze ustawienia, tutaj akurat testujemy cały sprzęt, więc bawimy się tutaj czułościami, ustawiamy sobie od największej czułości do najmniejszej, żeby zobaczyć sobie, jak to wszystko współpracuje z tym systemem. Oraz możemy sobie tutaj jeszcze tak samo sobie ustawiamy, czy mamy pojedyncze pokrycie dysz, czy możemy pryskać trzema dyszami, żeby mieć większe pokrycie danej rośliny ze wszystkich kątów. Oraz możemy sobie tak samo ustawiać czułości do prędkości, gdzie tutaj automatycznie dobierane są wszystkie parametry opryskiwacza, ciśnienie robocze i wysokość belki. Oprócz tego na dzisiejszych pokazach oczywiście dysponujemy pełnym pakietem rolnictwa precyzyjnego, gdzie mamy tak samo kontrolę sekcji, mamy zmapowane to nasze pole. Nie będziemy robić nakładek, dlatego że sekcje będą rozłączane w miejscu nakładek. Oprócz tego, no oczywiście autotrack, który prowadzi nam cały czas ciągnik w ścieżce. Tak samo system zawracania na uwrociach, to wszystko mamy odpalone i to wszystko nam tutaj pomaga w zabiegu. By być jeszcze precyzyjniejszym w jeździe i żeby to wszystko wyglądało naprawdę najlepiej jak się tylko da, mamy tak samo założony drugi odbiornik na maszynie, która to jest naprowadzana. W autotraku, w ogóle w całym systemie najazdy w polu nie najważniejszy jest zawsze ciągnik, tylko najważniejsza jest maszyna, która pracuje. I w momencie, kiedy mamy taki opryskiwacz wyposażony w skrętne koła, który jest ciągnięty przez ciągnik, wiadomo, że on zachodzi za ciągnikiem. Dzięki drugiej antenie możemy sobie precyzyjnie sterować tak samo i opryskiwaczem, który będzie dokładnie podążał po śladach naszego ciągnika.